To jest sypialnia nasza. A co to są te paski? To jest tfilin. Po polsku to się nazywa filakteria. I to mężczyźni zakładają prawie codziennie podczas modlitwy.
I tylko mężczyźni.
A no właśnie, w judaizmie ortodoksyjnym tylko mężczyźni, ale w konserwatywnym, reformowanym kobiety też zakładają.
Okej.
Szma Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad.
Podczas gdy na dole miejsce mają prawdziwie mistyczne sceny, na górze toczy się całkiem normalne życie. A kto tu jest? Rut! Piękna ty. Pohuśtać cię? Czy wy widzicie te oczyska, Rut? To są oczy Miriam. To jest po prostu kalka. To jest kalka.
Tutaj mamy cały zestaw gier, literki hebrajskie, no nie?
A, podoba mi się to. Fajna gra, czyli ja bym się mogła tutaj z wami nauczyć hebrajskiego.
Okay. O, co nasi Benek, Szymon i Iwo?
Jarmułkę.
No.
Tutaj, jarmułka, proszę bardzo.
To jest Tora, mezuza przy drzwiach wisi.
Poczekaj, powiedz mi, co to jest mezuza.
W każdym żydowskim domu powinna być mezuza. W mezuzie
Zie?
są takie karteczki bardzo ważne i gdy wchodzimy, to jej dotykamy i
Przykładamy do ust rączkę?
No dobrze ci idzie.
Okej.
tak.
Jesteś wspaniała. Dziękuję ci za to wytłumaczenie. Człowiek uczy się przez całe życie. Od 6,5 latki. Szacuneczek, piąteczka. Należy nam się kawka?
Oj, pewnie. <laughs> Chodź.
Fajna ta huśtawka.
Ja czasem jak posprzątam albo już na nich nakrzyczę, to potem wracając się huśnę, wiesz, tak?
Dajesz, no.
Huśnę. I to uważaj.
No.
O, tak. I tu wtedy Iwo krzyczy, tylko nie brudźcie ścian. A ja, dobrze, kochanie, oczywiście nie będę brudziła ścian. I dup. I jeszcze raz.
Jezu, nie.
Spróbujemy delikatnie.
Nie, słuchaj, bo ja ci tutaj po prostu rozwalę chatę.
Uwolnij się. Wychodzisz z Egiptu. Jesteś wolna.
Nie!
Rzuć z siebie kajdany.
Ludzie! O matko, matko, matko. O, dobre, dobre.
Dobre?
Bardzo mi się podoba ten dom. Jego energia, jego rozmach. Czuję się uwolniona od wszelkich trosk. Czuję się wyzwolona wręcz.